Cześć, siemanko, witajcie, jesteśmy WielkoPolanie i witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak widzicie, codzienne obowiązki. Wchodzimy sobie ogólnie na strych. Dobry.
Jak to, panie operator?
Dobrze.
Coś filmików puściłeś w teren?
Nic nie było do nagrywania na razie.
No właśnie.
I to jest właśnie problem.
Zaraz jedziemy w te. Mieszać, po mieszaniu jedziemy w kukurydzę pryskać odżywka.
O. Pan jedzie?
Jadę.
O.
Panie, dopiero pokręciłeś na jesieni.
No.
I wiosnę ciężkie orki, a teraz patrz, już masz słagać.
Już zaraz rzepak będzie.
O, zaraz rzepak będzie.
No. Pan będzie go spuszczał?
Tak, ja go puszczę.
Bo kiedy drugi pokos? Trawa już jakaś taka? W sumie?
Co?
Mówię, trawa już taka w miarę jest?
No, drugi pokos zaraz będzie robota.
No. Idziesz na kiszonkę czy na słomę? Normalnie?
Co?
Na siano czy na słomę? Czy na kiszonkę?
Siano kiszonkę.
Na siano kiszonkę.
Wypadły z dziupli. No i one od siebie, jak i sami lubią wskakiwać jeden na drugiego i tworzyć piramidę. Stąd nasza propozycja, niech pani myśli, czy tworzy objazdowe cyrkowe trio akrobatyczne. Mamy nawet nazwę. Nie
O. O.
Napuść tam wody tutaj z tego węża, tam jest ekran.
Dobra.
Popuść. No już byś ukręcił. To nie wstałeś.
Dobra, sobie to. Dobra, starczy.
Dobra, starczy.
Teraz.
Czy jeszcze?
Drugi weź.
Dobra, starczy. Tego nie ma gdzie przejechać, no.
Ja się przejedziesz tam, jak tamten odjadę.
Dobra. O.
Zostaw się siano w szopce, nie?
Dobra, ale dobra. Ale mi ona nie odskoczyła, bo tak to wykurwię w tą. Ale dobra. Przed chwilą niech pan Andrzejewski odjedzie. I już będziemy sobie jechać ogólnie tam pod pryzmę. I będziemy załadujemy i zaraz też lecimy na opryski, więc myślę, że dosyć ciekawa akcja będzie na dzisiejszym vlogu. Cały dzień roboty dzisiaj jest, dokładnie piątek dzisiaj. I cały dzień roboty, więc niech on sobie odjedzie. A ja już sobie będę powoli zaraz ruszał. A widzicie, opryskiwacz bardzo ładny, Apollo. Dobra. Więc lecimy sobie pod pryzmę. Jest godzinka z 8 rano może, bo więcej nie ma. Mam nadzieję, że wszystko się tutaj nagrywa. Pan Andrzejewski zaraz pójdzie ogólnie po Zetora i przyjedzie. Będą vlog 60 chyba pierwszy, ja tak powiem, na tym kanale. Tu jest ta pryzma, którą wbijaliśmy.
60 trochę stara, ale co zrobić? Rzucę się na luz. Dobra, prosto stoi. Pan Andrzejewski już jedzie. No tak, pod tym jest zawiesiona kiszonka, dobra. Że to jakoś się wyrobi. Mam nadzieję, że wszystko się nagrało. Co jest? O!
Serwis Toyoty proponuje dezynfekcję klimatyzacji z wymianą filtra
Trzyma tą kiszonkę jak ino, nie?
9 zł, a oryginalny olej Toyoty z wymianą już od 199.
No.
Poczujesz różnicę. Szczegóły u dealerów.
To już będzie ten. To już będzie miejsce na kiszonkę z kukurydzy, nie? Czy nadal nasiano kiszonkę?
Siana kiszonka.
Nasiano kiszonkę, nie?
Kukurydzy. Coś tam się zrobi.
Haha. Tyle tej trawy, że tego nie będzie mieścić, nie?
Stacja Unia w Kielcach. Tak zaczną się mistrzostwa piłkarzy do 21 lat.
A jak na wycieczce było?
Elegancko.
Co dobrze.
Byłem w Czechach na pokazach maszyn.
Ośmioletni chłopiec został znaleziony w walizce w pociągu na przejściu granicznym w
O.
Wszystko zapinte John Deere'ami było.
Medyce. Matka 80-letniej Ukrainka próbowała go przemycić do Polski.
O. My w tym czasie jak pan był, to ja kosiłem te trawę u pana Darka.
No.
Zetorem.
Jednak jej się to nie udało. Chłopiec nie miał odpowiednich dokumentów.
I
Zainteresowanie celników teraz wzbudziła duża walizka, która według kobieta miała przy sobie.
to firma czesko Bedner się nazywa. Wszystkie głębosze agregaty uprawowe.
O.
Agata Grabowska Rzeszowskiej Służby Celnej.
Siewne siewniki takie, wiesz, na duże areały
Podróżna nie chciała otworzyć walizki do kontroli.
No.
Odsunęła suwak jedynie na kilka centymetrów.
to mieli, nie? W ofercie.
Zaczęła także nerwowo odzież wystającą z bagażu.
Pokazy robili.
Po sprawdzeniu tej walizki funkcjonariusze odkryli, że pod odzieżą znajduje się ośmioletni chłopiec.
Na polu. Pozapinane John Deere.
Dziecko natychmiast zostało wyjęte z bagażu i pokierowano
Tam było John Deere'ów. John Deere były, bracie,
Od chyba najmniejszy do największy byli.
Chłopiec był zgrzany i rozpalony.
od tego. 100 koni do 600, to na gąsienicach były.
Matka dziecka została przesłuchana. Kobieta usłyszała pomocnictwo w usiłowaniu nielegalnego
Ojej, ja.
John Deere były pozapinane.
przekroczenia granicy groziła
No.
300 500 koni.
mandatem w wysokości 200 zł. Tyle
Tutaj to takich pól nie ma, żeby u nas robić.
No i
Biało-czerwona flaga stoi przed nowoczesną szkołą we wsi Wapne w Nepal.
najpierw pokaz, omówienie, a później w polu, nie?
Po trzęsieniu ziemi w 2015 roku lokalna szkoła była gruzowiskiem.
Jak oni idą.
Stowarzyszenie Lepszy Świat
No.
Głębosze, myślisz, wielkie, żeby wiesz, głęboko się zimy
wybudowało budowę nowej ponad 400 tysięcy złotych.
Szkołę wybudowało dwoje Polaków,
spulchniały tam w dół.
Aha.
podróżnik Maciej Pastwa i wolontariuszka Sylwia Jurek.
Też były.
Opowiadają, że budowa była koszmarem. Nepalscy budowlańcy nie są szczególnie staranni ani słowni.
Głębosz to jest dobra sprawa, nie?
Długo nie mogli też dostać pozwoleń na budowę. Sylwia ma nadzieję, że efektem ich pracy nie jest tylko solidny budynek, który ma przetrwać kolejne trzęsienie ziemi.
Rzepak kiedy pan będzie kosił?
Tylko zobaczymy jakiś efekt w tych dzieciach, że poszli na studia, że znalazły dobrą pracę, że coś się w ich życiu zmieniło.
Budowa zajęła im prawie 2 lata. Na początku czerwca szkoła została otwarta, a oni właśnie wrócili do Poznania i planują długi urlop. Poznań, Anka Woźnicka, Radio Z.
Oboje podkreślają, że bardzo oszczędnie wydawali publiczne pieniądze. Za swój pobyt w Nepalu zapłacili z własnej kieszeni.
To są wiadomości Radia Z.
Po poznaniu wyników egzaminu, teraz przed absolwentami gimnazjum decyzja, do jakiej szkoły chcą pójść dalej.
Rekrutacja na przykład w poniedziałek kończy się w Warszawie, a we Wrocławiu w środę.
Tam w zeszłym roku najtrudniej było dostać się do technikum gastronomicznego i klas matematyczno-fizycznych w liceach.
Prędzej czy później jakaś decyzja została podjęta, ale no nie było to proste.
Co oni to pozawieszali?
No zawieszone robiliśmy przedwczoraj.
Ja ogólnie w przyszłości chciałabym zostać weterynarzem, więc to raczej jest ważne, gdzie idę do szkoły.
Siatki na szpaki.
Ja idę do liceum, które jest w tym samym budynku co gimnazjum, więc po prostu nie chcę się odjeżdżać.
Aha.
Według Instytutu Badań Edukacyjnych gimnazjaliści wybierają szkołę, w której chcą się dalej uczyć pod koniec trzeciej klasy i w większości myślą, że już w przyszłości nie mogą zmienić obranej ścieżki kształcenia.
Polska, Słowacja w Lublinie i Szwecja, Anglia w Kielcach. Te dwa mecze już dziś zainaugurują piłkarskie Mistrzostwa Europy do lat 21.
Nasz kraj jest gospodarzem turnieju, a spotkania odbywają się w 6 miastach. Jednym z nich jest Gdynia, gdzie jutro Hiszpania zmierzy się z Macedonią.
Przed Stadionem Miejskim jest Maciej Bąk. Kibice mieli już szansę spotkać piłkarzy?
Okazją do tego zawsze są otwarte treningi. Wczoraj taki wieczorny rozruch odbyli w Gdańsku Hiszpanie, a Portugalczycy pojawią się publiczności w niedzielę o 17:30 przy
Ale na tu rzepak u pana to będzie ciekawa akcja.
No.
Olimpijskiej.
Mówię, rzepak u pana to będzie tutaj ciekawa akcja.
Darmowe wejściówki jeszcze są. Wszystkie trzy reprezentacje mieszkają w Trójmieście, ale organizatorzy trzymają w tajemnicy ich dokładne
Pan ma tylko jedno pole rzepaku?
Co?
miejsce pobytu. Wiemy, że Hiszpanie są w Gdańsku,
Tylko tam ma pan rzepak?
Ale bo to nie ma.
kadra Macedonii w Sopocie, a Portugalia w Gdyni. Miasto gospodarz deklaruje zresztą 100% gotowość do turnieju. Od jutra rusza m.in.
Bo rzepak kiedy się kosi?
trolejbus zamieniony w boisko piłkarskie czy strefa kibica na plaży Śródmieście.
No, po 10 nieźli.
Gdynia, Maciej Bąk, Radio Z.
O.
3 minuty po dziewiątej. To były wiadomości Radia Z.
Radio Z. Pierwsze źródło informacji.
Na program zaprasza sponsor MS Okna, producent okien. Laureat konkursu Top Ten Okna 2017 MSPL.
W tej chwili najwięcej rozpogodzeń w województwach wschodnich. Do końca piątku przelotnie pokropi w całym kraju. Na termometrach zobaczymy od 19 pod Tatrami i nad morzem do 25 na ziemi rzeszowskiej i Podkarpaciu. Zagrzmi na wschód od Wisły.
Na program zaprasza sponsor MS Okna, producent Top Ten Okna 2017 MSPL.
No to jeszcze słowo o weekendzie, tym takim klasycznym sobota mokra i chłodniej. Za to w niedzielę bez opadów i wyraźnie cieplej. Nawet nie pytajcie, jak będzie w poniedziałek.
To będzie pan wyskał?
Tu Radio Z w środku długiego weekendu.
To, no.
Chris Rea już teraz, 4 po dziewiątej.
Bo pan w tamtym roku na kiszonka ile robił pryzm? Dwie czy jedną? Dwie, nie?
Co?
Trzy.
Trzy pryzmy.
Trzy pryzmy. No ale kukurydza jaka była. Ale zboża w tym roku galanty.
Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow. It boils with every poison you can think of. And I'm underneath the streetlight with the light of joy I know scared beyond belief, way down in the shadow. And the perverted fear of violence chokes the smile on every face. And common sense is ringing out the bell. This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell.